Zgadnijcie, co mam. Tak, to paczka, którą tak długo oczekiwałem. W końcu mam. Ktoś tu napisał tel. Paczka jest mała. DPD. Miał być z Poczty Polskiej. A w sumie. No. Ile za to zapłaciłem? I tak nie odwzorowuję tego, co w środku jest. Więc najpierw muszę wyczarować mój nożyk. Okej, mam go. Teraz wystarczy otworzyć. Tylko muszę znaleźć coś takiego jakby tripod. Taka podstawka pod telefon, żeby było widać, co robię. Dobra. Mam to zrobione teraz. Można otwierać. O, służę kijek do selfie. Jak telefon wyskoczy z tego, to nie przejmować się proszę. Także tak. Mam tutaj paczkę moją. I można otwierać od drugiej strony, bo czemu nie? <laughs> Ja jeszcze w ogóle nigdy nie otwierałem telefonów w paczce, więc tak kilku telefonów, nie? Tak jeden telefon to otwierałem, tylko że kilku nie otwierałem naraz, więc otwórzmy tutaj. Dobra. Kupiłem ten zestaw, bo mi się to opłacało, bo tam był taki fajny telefon z klapką szwajcarski. Jakiś telefon Vodafone, więc to mi się fajnie by wyglądało. Więc trochę wyciągnę ten kijek. Dobra. Okej. Można otwierać. Tak off center co jest. Bardziej tak. No nie no, znowu mam problem. Dobra, niech będzie i tak. Otwieram. Okej, mamy tu pierwszy telefon. O! Uwielbiam je. Dobra. Mamy pierwszy. O, to jest ten z Vodafonu. Vodafone 255. Fajnie wygląda. Nie ma aparatu. O nie, jest na wejście do MP3, których ja nie mam. Jeszcze. Jeszcze. Okej. Już no, <laughs> nie mam baterii. Będę musiał sobie kupić. No i Taki telefon. Okej, dobra, mamy dalej. To jest Samsung, fajny. O, z tyłu to jest chyba GTE 1100. No, to fajny Samsung. Nie ma baterii, ale będę miał do niego baterię, bo Samsung E1200 przychodzi na pomoc. Bo bym się rozładował. I dalej mamy ten. Ja chyba tego jeszcze nie mam. Tak, tego nie mam, bo to jest duży. To jest Samsung D900. O, tak. Tak, Samsung D900. Patrz, nie chce się otworzyć. Ale to jest Samsung. Okej, dobra. Tak, to jest mój Samsung marzeń. Też nie ma baterii. Chyba. A nie, to jest D900i. Aha. Chyba będę miał do niego baterię. No, to zasilę go. Okej, mamy. Ej, tu jest, powinno być 5 telefonów, a jest 6. Nie. Dobra, jest 5, odwołuję. Jest. Mamy tutaj Samsunga Avila. Bardzo dobrze. Nieznany Samsung Avila. Możliwe, że działa, bo mam do niego baterię działającą. Ten nie ma baterii, ale mam do niego baterię. No. Co? I moment, na który czekałem najmocniej. Czyli ten telefon z klapką. O kurde. Ten telefon z klapką. I on ma jeden maluteńki problem. On jest duży. Okej, <laughs> dobra. Ale wygląda. Ale wygląda. Ma ten klik i... O. <laughs> Ale to jest kurde. Nie, nie, to jest super. Będę mógł go zasilić. Mam. Znaczy, będę miał podobną baterię, bo to bateria do Nokii jest, nie? Nie no, ale będę włączać na następnym odcinku. O, jeszcze w ogóle przycisk wypadł. Będę je włączać na następnym odcinku, więc stay tuned. No, ale to jest... Ale fajne pudełko, zachowuję sobie. Dobra. Pudełko idzie na bok. Teraz wszystkie telefony. Czyli Samsung GTE 1100, Samsung Avila, Vodafone 255, Samsung D900i i oczywiście Swissphone. Także dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnych odcinkach.